Witam was, drodzy widzowie. Znajdujemy się <laughs> na tej mapce, gdzie się jedzie na ogół stroną lewą albo prawą. Ha, ha, ha. I po tym <laughs> nieco nieudanym wstępie, bo wypadła mi nazwa mapy z pamięci, <laughs> przejdźmy do rzeczy. Jedziemy sobie Jagdpanterem. Jest to 7. poziomu czołg w drodze do Jagdpantera E100? Jakoś tak to się nazywało. Także wybaczcie moje tutaj niedociągnięcia o terminologii, ale wylosowało nas z siódemki na piątki, czyli jest bajkowo, malinowo, lepiej być nie mogło. I możemy sobie tutaj elegancko postrzelać do wszystkich wrogów. Zająłem pozycję po prawej stronie i czekam. To jest niemiecka maszyna myśliwska, także zanim dojdziemy do dyszki, którą bardzo chcę pograć, trzeba przejść ten etap z siódemeczką. Działo mam trzeciego poziomu, które zadaje bazowo 240 obrażeń. Ma fajne przeładowanie, bo to jest bazowo tylko 6,10 sekundy. I posługuje się lornetą, myślę, że jest to słuszne. Dodatkowo kółeczko i dosył, jak dobrze pamiętam. Dajcie znać w komentarzu, jakich modułów używacie na dziesiątce z tej linii, czyli na Jagdpanther 100. A my tutaj sobie pięknie strzelamy. I przyznam, że trochę na siebie jestem zły, bo na początku wszystko idzie tutaj elegancko, ale też jestem nieźle ukryty i przeciwnicy mają naprawdę niższe poziomy, więc mają duże problemy, żeby mi tutaj zrobić jakąś krzywdę, a ja ich sobie mogę zdejmować jak kaczki na strzelnicy.
To musiał poczuć.
Także jeszcze raz, no niestety ktoś mi tutaj zdjął to.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jest, widzicie, so far so good. Aczkolwiek nie wygrywamy jakoś mocno.
A może ja tu miałem turbo założone też? Nie. Lorneta. Dosył to na pewno i lorneta. Nie pamiętam, czy kółeczko, czy turbo. Ale chyba jednak kółeczko. Maszyna jest dosyć żwawa, ponieważ maksymalna prędkość to 55 koni mechanicznych. Celność na 100 metrów bazowa 0,32, czyli z modułem jeszcze sobie możemy zmniejszyć albo zwiększyć w sumie, no przepraszam, chciałem powiedzieć zwiększyć. Oj, taki odcinek jest. Myślę jedno, mówię drugie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
I Skoda do garażu, Skoda do garażu. Churchill. Churchill trójeczka. Teoretycznie nie powinno być problemu. Aczkolwiek nie wiem, ale jakiegoś niebywałego pecha mam tutaj.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Po prostu nie mogę w niego przycelować, nie mogę go trafić.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Na razie ładnie dwie pestki weszły, ale teraz się zaczną dziać rzeczy dziwne. Albo po prostu brak moich umiejętności. Poszedł kalafior, nie do końca przycelowane. Odbiłem go. Tutaj mi uciekł.
Mamy szczęście, że nie wybuchła.
Naprawa na szybko. Ja tu jeszcze patrzę, bo mnie fałka walnęła dosyć grubo, a tego bym nie chciał, żeby mnie fałka obijała. A ten Churchill tutaj, no i to mi nie weszło. Za nisko. To nie weszło, nie wiem czemu. To nie weszło, bo się akurat przesunął.
Gąsienica uszkodzona.
Serio, no.
Może się zerwać w każdej chwili.
Myślałem, że trzeba trochę niżej walić, to nie weszło, bo było w podłoże.
Gąsienica zerwana.
I to też nie weszło.
Stoimy.
Bo już tutaj moja irytacja
Wykończyliśmy go.
doprowadziła do zniszczenia tego Churchilla, ale obił mnie jak żółtodzioba, którym w sumie często jestem.
Naprawiliśmy gąsienicę. Gąsienica zerwana. Stoimy.
Arta dowaliła swoje 3 grosze.
Zawieszenie naprawione!
Cofamy się.
Ruszamy!
Arta. Uff. No nie no, trzeba odpalać wrotki i uciekać, bo ta artyleria mnie rozwali. Jak widzicie, wściekł się.
Mamy 10-10, 11-10. Co by tu można jeszcze zrobić? Patrzę, a te 15 jest na środku, ale myślę sobie, zacząłem od prawej strony, może pojadę prawą. I dostałem gonga. Moja rozgrywka na tym się zakończyła, proszę Państwa. Także bitewka z jednej strony była przyjemna, ponieważ sobie postrzelałem, porozwalałem inne czołgi. Z drugiej strony to nie ma się co chwalić, bo one były w większości z niższego poziomu, a z trzeciej strony ten Churchill to mnie i zirytował, i jakieś niedociągnięcia pokazuje w celowaniu. Tak czy inaczej, jak materiał się podobał, daj łapkę w górę i wpadaj na mój kanał, zasubskrybuj, a jak już oglądasz, to dziękuję bardzo i miło. Samych wygranych życzę. Trzymaj się, cześć!